Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Czemu?
No tak ogólnie.
A to no. Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Dobrze, dobrze.
Chema, najczęściej to chema mnie interesuje. Nie podoba mi się.
A ja się pytam, co pana najbardziej denerwuje, nie interesuje?
Mnie mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie?
Chcieliśmy pana zapytać, czy pan wybiera się na wybory samorządowe?
Ja to pierdolę i te wybory!
Już dziewiątego listopada w Grodzisku Mazowieckim pod Warszawą odbędą się Mistrzostwa Polski w naturalnej kulturystyce i fitness W N B F x DZIK. Do walki o medale i kwalifikacje do ligi W N B F Pro stanie znacznie ponad dwieście zawodników i zawodniczek. Bilety dostępne na e bilet kropka p l.
Co należy zmienić lub usprawnić w Oleśnicy?
Ulice.
W jaki sposób?
No są dziury. Nie pasuje nam tutaj to. Bo bardzo fajnie by było, żeby to było zmienione. Auta są jakie są. Jak państwo zobaczą, dziury są na ulicy. To powinniśmy zmienić, tak uważam.
A proszę powiedzieć, czy w ogóle konsultowano z wami fakt przedłużenia koncesji firmie?
Um, jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i w, po drodze do domu wtedy jeszcze już do domu pojechałem.
Rozumiem, czy skonsultowano z państwem w, w...
Ja bym chciał, żeby kobiety chodziły, nie jest tak gdzieś dotąd, no żeby ten, bluzeczki takie, no żeby no gdzieś też, żeby, żeby nie tak, że chodziły, że, żeby tam, żeby tak wyglądały, żeby... no i, No żeby wyglądały jako, a nie żeby jako chodziły jako na ry.
Żeby co? Co na ry?
Nie mogę powiedzieć do końca.
Żeby zalegalizować marihuanę w Polsce. Taki kontrowersyjny na, na dzień dzisiejszy temat.
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
A alkohol i papierosy są legalne, a też szkodliwe.
No ale to, ale...
Ale to w, w mniejszym stopniu może jak marihuana, dlatego że alkohol to jest po dłuższym jakimś spożyciu. Są zmiany, oczywiście są zawsze jakieś zmiany mózgu, komórki są nie do, do odtworzenia, ale to inaczej działa, ale nie marihuana.
Ale tak alkohol w małej ilości wszyscy wypijamy, na pewno pani, na pewno ja, przy jakimś obiadku, to przyda się.
Czym się różni lesbijka od p...
To są dwa ciała stosujące się między efektami elektrojądrowymi, które działają na skutek promieni energozdrowotnych, a w skład nich wchodzą kobieta, płeć żeńska i mężczyzna, płeć męska. Są to dwie siły atakujące te ciała krążące wokół siebie danego e, krążownika ciał w sferze.
Ale jakoś trudno mi sobie to wyobrazić w ogóle.
No, jakby mnie dali na studia zaoczne albo wyższe, wszystko bym wypowiedział, wszystko, nawet ja bym tam był nauczycielem.
To jaka by była naj... twoja taka wymarzona szkoła?
No, studia wyższe, po prostu wyższa szkoła turystyki i zarządzania albo marketingu.
Ulica Marymoncka na warszawskich Bielanach. To w tym bloku na pierwszym piętrze mieszka pani Ewa Woźniak, która od trzech lat nie może spokojnie zasnąć.
I proszę sobie wyobrazić, że ta patelnia mi się zaczęła zsuwać powoli.
Dramat kobiety powodują hałasy i drgania ścian, które przez całą noc potrafią nieść się po budynku.
Proszę wrócić. Proszę zobaczyć, jak cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło. Taki i tak bez przerwy. Mówię, Boże, ani spać, ani się położyć. Co tu zrobić? W pewnym momencie trach. Wychodzę z powrotem do łazienki, leję wodę, nagle słyszę trach. Spadło. Mówię, Boże, co znowu? Wpatrzę. Leży ta sama szklanka, ten sam kupel leży na podłodze. U nich znowu drzwi walą w nocy, tak. Du, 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 du. Noc. Rozpłakałam się, po prostu się rozpłakałam. Tutaj jak wchodzę na przykład do pokoju, to czuję wibrację. W nocy, no, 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 no zaraz, no chwilę. Tak jak szkło, no przecież no, no to no, no orkiestra w nocy jest. Słyszę któregoś dnia, siedzę tutaj na fotelu, nagle słyszę tak. Cz, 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 cz. Aha, mówię, coś się dzieje. Szukam, szukam, szukam. Wchodzę do mojego pokoju, patrzę, na moich oczach pęka tynk na ścianie. To było bardzo pięknie wypoziomowane, bo szybko, ja szybko biegam po, po mieszkaniu, więc to było idealnie wypoziomowane. Natomiast w tej chwili można tu włożyć palec.
Co to jest używka?
Do włosów.
Jak używka wpływa na człowieka?
Używka? Uzależnienia od papierosów, od narkotyków.
A jak one wpływają na człowieka?
Źle.
A jakich używek ty próbowałeś?
Marihuana. Nie, paliłem przecież.
A kawę i herbatę też, czy takich lekkich to nie?
W mieście spędziłem wakacje.
A co, co pan robił tutaj w mieście?
Na ogródku głównie swoim pracowałem, książki czytałem, <clears throat> ta, zaległości tak w lekturach nadrabiałem, takie tam.
A do, rozumiem, że później do szkoły pan jeszcze wraca, tak?
Tak, wracam jeszcze.
Czy naładowane są bateryjki przed szkołą?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Aha. Czyli za krótko jednak te wakacje.
A może za długo właśnie.
Za długo?
<laughs> No tak paradoksalnie tak wychodzi, że za długo.
Mhm.
Za długo, bo się człowiek rozleniwia.
Od ilu lat pan pracuje w ten sposób?
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A tu sobie dorabiam do renty, bo cienka renta.
Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba postępować.
No jak saper raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej.
Tu przepraszamy, musi pan zejść.
To powinni zblokować, nie powinni. Wielka straż, kurwa. Za, za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty. Kurwa. I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piździec, połowę policji i tu straż miejską w... oni sobie tylko... Co? Dobra, teraz pierdoli mi jak wywiad udzielam. <laughs> No i co dalej powiem, kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie? pięćset złotych renty za trzydzieści pięć lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, takich jak tu chodzą, nie?
Jak mówią nam mieszkańcy pechowej kamienicy, piorun w budynek uderzył tuż nad ranem.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun pier... Pi... Nie będę mówił jak. Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Pani, ja tako staro jeszcze muszę łopatować. Płakać mi się chce. Całą la, całe lato drabloj, a całą zimę łopatę w gości trzymuj. Czajno łopatować. Jeszcze nam kazują chłodniki łatki dawać, się wykształciły za nasze pieniądze, a teraz jeszcze nam starym dziadom kazują chłodniki łatki dawać, zamiast oni mają tu robić. Idzie straż miejska. Mandat! Mandat!
Dlaczego?
Wie pani, na kogo ja bym zagłosował?
Na kogo?
Na Giertycha.
Mhm.
Mhm. Bo on yy, kocha nasz kraj, Polskę.
Patriota.
Tak, biało-czerwone stadary. Wie pani, to powinno, jutro mamy jedenastego listopada, tak? Święto Niepodległości. Dlaczego tutaj nie widzę żadnej flagi? Dlaczego? Kurwa! Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze?
Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Że robota idzie pełną parą, to chyba tego powiedzieć nie można, bo remont na tym krótkim odcinku potrwa do dwudziestego drugiego grudnia.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.